Witam Państwa serdecznie, kłaniam się nisko, Adam Matera, firma Kolsme. Drodzy Państwo, tytuł dzisiejszego odcinka: Jak zostałem prorokiem. Natomiast tytuł właściwy będę do Państwa dzisiaj chciał w tym materiale powiedzieć o odmowach wypłaty odszkodowań z polis tak zwanych zdrowotnych. Żebyśmy mieli tutaj wspólny, wspólną definicję, to dla mnie, drodzy Państwo, polisy zdrowotne to są polisy te, w których występują te, takie opcje jak trwały uszczerbek na zdrowiu, wypłata za pobyt w szpitalu, chorobę, śmierć rodzica, teścia, za śmierć ubezpieczonego czy członków rodziny. To jest polisa zdrowotna. Te polisy zawierane są w zakładach pracy, dobrowolnie przez nas, w dowolnym towarzystwie ubezpieczeniowym. Często są dodatkiem przy kartach bankomatowych i różnego rodzaju polisy podróżne i tak dalej, i tak dalej. To są te wszystkie polisy zdrowotne. Będę chciał w tym odcinku opowiedzieć Państwu pewną rozmowę moją z klientką, która kilka tygodni temu zadzwoniła do mnie i ten tytuł odcinka wymyśliła i stworzyła ona. Rozmowa polegała na tym, że powiedziałem tej pani, jak może zakończyć się jej składanie roszczenia do towarzystwa ubezpieczeniowego. Miałem rację, niestety na nieszczęście tej pani w moje słowa sprawdziły się, były to, była to odmowa wypłaty odszkodowania i tą historię będę chciał Państwu dzisiaj opowiedzieć. Zapraszam serdecznie na materiał. Drodzy Państwo, przedstawię Państwu moją rozmowę z pewną, pewną panią, która przedzwoniła do mnie w połowie miesiąca marca, było to chyba około piętnastego szesnastego marca, i pokażę Państwu, jaki był finał tej rozmowy, jak ona przebiegała, a na kanwie tej rozmowy będę chciał Państwu powiedzieć o dwóch definicjach, definicji nieszczęśliwego wypadku i trwałego uszczerbku na zdrowiu. Mam nadzieję, że ten materiał wysłuchacie Państwo. Jest on naprawdę, myślę, że powinien zaciekawić i jest interesujący dla wszystkich osób, które mają no właśnie te polisy ubezpieczenia zdrowotnego. Definiowałem Państwu, co ja mam na myśli, mówiąc właśnie o takiej polisie. A zanim przejdę do tej rozmowy, drodzy Państwo, to chcę Wam powiedzieć o tych na czerwono wypisanych wyrazach. Odmowa wypłaty odszkodowania. Są to słowa, które najczęściej słyszę od klientów, którzy do mnie dzwonią po odmowie wypłaty odszkodowania przez towarzystwo ubezpieczeniowe i to są słowa wypowiadane przez klientów i część tych słów rodzi się także w mojej głowie na myśl o tych klientach. Stres, błędy, niezrozumienie, zawód, złość, chciwość, oszustwo, pazerność, lenistwo. I teraz przychodzi mi jeszcze na myśl niedoczytanie, niedoinformowanie, może to jeszcze powinienem napisać, Dlaczego takie wyrazy i skąd to się bierze u tych klientów, skąd biorą się te odmowy? Posłuchajcie Państwo pewnej historii. Tak jak powiedziałem, o, w połowie marca przedzwoniła do mnie pewna pani i mówi, że dwudziestego stycznia tego roku, dwudziestego trzeciego, upadła na mokrych schodach, pracuje ona we Wrocławiu w dużym biurowcu, wyszła ze swojego gabinetu i tuż przed schodami przewróciła się na, no, na tej podłodze bezpośrednio przed schodami i spadła ze schodów, dosyć mocno odnosząc obrażenia. Rozmawiam z tą panią dalej i mówię, że w tej jej sytuacji stoi ona przed dwoma problemami. No bo jeszcze może dodam, bo ta pani uzyskała kontakt do mnie od pewnego znajomego, któremu kiedyś pomagałem właśnie w prowadzeniu jego sprawy i był on zadowolony, dał jej telefon i ta pani w zasadzie, powiem Państwu, nie dzwoniła bezpośrednio po to, aby zlecić mi prowadzenie sprawy swojej, tylko zadzwoniła po to, aby skonsultować, dopytać, czy to, co ona robi w stosunku do towarzystwa, to jest właściwe, czy roszczenie, które ona składa, czy ono ma szansę na powodzenie. Tak to ujmijmy, że taki był cel tego telefonu. No i ta pani przedstawia mi historię, przedstawia mi to, jakie roszczenie ona pisze, u jakich lekarzy była i tak dalej, i tak dalej, i chce mojej opinii. No i co się dzieje? Drodzy Państwo, ja zaczynam tej pani trochę ją edukować, bo widzę, że to, co ona zrobiła, jest niewłaściwe i złe, i zaczynam ją delikatnie edukować. I mówię tak: szanowna pani, w tej pani sytuacji stoi pani przed dwoma problemami. Pierwszy problem jest taki, że trzeba udowodnić winę. Winę zarządcy firmy sprzątającej w budynku, bo takie były podejrzenia tej pani, że woda rozlana to jest woda, no tam dłuższa była historia, ale w prostym ujęciu powiedzmy dla potrzeb tego materiału, że to firma sprzątająca zrobiła. Za niego, za nią, tą, za firmę sprzątającą, za zarządcę odpowiedzialność, droga pani, przyjmie ubezpieczyciel, jakieś tam towarzystwo ubezpieczeniowe. Na co ta pani mówi do mnie: Panie Adamie, no ale to nie mamy co jakby dochodzić, bo tutaj czytam, bo wynotowałem sobie, jakimi słowami zwraca się do mnie ta pani. Ona mówi, że panie Adamie, no nie mamy co jakby dywagować i rozmawiać, bo ja polisę dostałam właśnie od tej firmy sprzątającej, od zarządcy i zarządca powiedział, że tak, to jest nasza wina, my dajemy pani polisę, proszę sobie złożyć, złożyć do towarzystwa. To ja pytam, a skąd zarządca wie, że to jest jego wina, czy on zna definicję nieszczęśliwego wypadku, czy on panią wypytywał, jak się to stało i tak dalej, i tak dalej. Pani mówi, nie, oni o nic nie pytali, ja poszłam, powiedziałam, że się wywróciłam, bardzo mocno się poturbowałam, ci państwo są tak bardzo życzliwi, dali mi polisę i powiedzieli, że bez problemu mogę się zgłosić do ich ubezpieczyciela, na pewno mi wypłaci. No to zwracam jej uwagę, może zarządca panią nie pytał, nie wie, nie zwrócił pani na pewne cechy na, na pewne rzeczy uwagi, bo się po pierwsze na tym nie zna, a po drugie odsuwa, odsuwa w ten sposób bezpośrednią winę z siebie i przerzuca na barki od, na odpowiedzialność towarzystwa ubezpieczeniowego. Ale tam jest ktoś, kto będzie to bardzo mocno rozważał, dopytywał, szukał dowodów, bo udowodnienie tej definicji nieszczęśliwego wypadku i rozmiarów podniesionej szkody leży po pani stronie. No i tej pani już to nie pasowało. Ale mówię do tej pani, szanowna pani, ale ma pani jeszcze drugi problem, który przed panią stoi, to znaczy musi pani udowodnić, że u pani wystąpił wskutek tego zdarzenia, tego zdarzenia i było to nieszczęśliwy wypadek, musi pani udowodnić towarzystwu ubezpieczeniowemu co? Że odniosła pani trwały uszczerbek na zdrowiu. Dlaczego ja tak mówię? No bo ta pani czyta mi tak, że była ta pani tuż po wypadku na sorze i ma wpis w karcie, na tym właśnie sorze, że odniosła ogólne potłuczenia i szybko została wypisana tego samego dnia ze szpitala. To dopytuję, czy ma ona w tej karcie jeszcze głębsze jakieś obrażenia, potłuczenia, zwichnięcia, skręcenia, może uraz jakiś psychiczny długotrwały, ile ona się leczyła. To ta pani do mnie mówi, że ona od dwóch miesięcy leczy się, zobaczcie, w styczniu, dwudziestego stycznia, a w marcu, w połowie marca chce składać, czyli mamy połowę lutego, połowę marca, dwa miesiące podejmuje terapię u rehabilitanta. Na co ja jej mówię, że rehabilitant nie jest lekarzem i on nie stwierdził, nie może stwierdzić, czy ona odniosła trwały uszczerbek na zdrowiu. Tym bardziej tej pani to nie pasuje, że ja zaczynam to tak drążyć i nie potwierdzam, że jej roszczenie jest genialne. I mówię, ale droga pani, pani do mnie mówi, że boli panią kręgosłup, boli panią nadgarstek, ma pani utrudnione ruchy tym nadgarstkiem i pewien rodzaj niedowładu. Czy nie uważa pani, że powinna pani podjąć leczenie ortopedyczne, neurologiczne, może nawet psychiatryczne, bo pani, z tego co pani mówi, bardzo źle pani to znosi także psychicznie. I czy nie powinna pani jeszcze mimo wszystko kontynuować leczenia i dopiero za kilka miesięcy dobrą dokumentację złożyć? I to zupełnie już tej pani nie pasowało. Bardzo szybko podziękowała mi za rozmowę i się rozłączyła. I rozłączyła się. Jaki był finał? Drodzy Państwo, kilka dni temu pani zadzwoniła i powiedziała do mnie, rozpoczynając ze mną rozmowę, proszę pana, pan jest chyba prorokiem, bo tak jak pan powiedział, dokładnie w tych słowach, jak pan mówił, towarzystwo ubezpieczeniowe odmówiło wypłaty odszkodowania. I są to oszuści i ja już nigdy więcej w tym towarzystwie ubezpieczeniowym nie kupię ubezpieczenia. Na co ja powiedziałem, że może takich mocnych słów bym nie używał, bo zwróciłem tej pani uwagę, że nie korzystała z mojej porady i cały ciężar udowodnienia winy spoczywał na niej, a w mojej opinii nie zrobiła tego skutecznie. Taka była rozmowa. I teraz pozwólcie Państwo, że wiem, że, że powiem, że wiem, że tego typu sytuacji na pewno albo słyszeliście o wielu tego typu sytuacjach, albo sami przeżyliście. I teraz poedukuję trochę, powiem o tym, co w mojej opinii było ważne w tej sytuacji i może Państwo, jeżeli posiadacie takowe polisy, to nie popełnicie takich błędów jak tak pani, będziecie znali dobrze dwie definicje, o których przed chwilą mówiłem, czyli trwałego uszczerbku na zdrowiu i nieszczęśliwego wypadku i nie popełnicie tych błędów przy zgłoszeniu roszczenia. A więc zaczynamy. Omówię w tej chwili, będzie trochę teorii, ale myślę, że bardzo ciekawej dla wszystkich posiadaczy polis. Zacznę od definicji, drodzy Państwo, nieszczęśliwego wypadku. Posłuchajcie. Żeby zdarzenie, to o którym, w którym uległa ta pani, żeby odniosło skutek, czyli żeby towarzystwo ubezpieczeniowe przyjęło odpowiedzialność na, na sobie, na siebie, musiało wystąpić zdarzenie, znaczy zdarzenie musiało wypełniać definicję nieszczęśliwego wypadku. No i czytamy u jednego z głównych ubezpieczycieli definicję nieszczęśliwego wypadku. Zresztą jest to bardzo zbliżona definicja do takiej ogólnej definicji nieszczęśliwego wypadku. Posłuchajcie. Nieszczęśliwy wypadek niezależne od woli i stanu zdrowia osoby, której życie, zdrowie jest przedmiotem ubezpieczenia, gwałtowne zdarzenie wywołane przyczyną zewnętrzną, będącą wyłączną oraz bezpośrednią przyczyną zdarzenia objętego odpowiedzialnością. Czyli jeżeli ta polisa, to towarzystwo odpowiada za błędy popełnione przez tą firmę sprzątającą, a pani sprzątająca, tam było troszeczkę inny wątek, ale dla uproszczenia powiedzmy, rozlała wodę i jej nie starła, to spełnia to zdarzenia objętego odpowiedzialnością. I teraz idziemy dalej. Niezależne od woli i stanu zdrowia. Czyli jeżeli ta pani wyszła ze swojego gabinetu, to musiała ona, powinna ona udowodnić, że nie było to zdarzenie wywołane jej stanem zdrowia, ani jej nieostrożnością czy nieuwagą. Na przykład, że się potknęła, albo że zasłabła, albo przez nieostrożność źle stanęła, albo coś stało jej się z butem, czyli nie był to, nie była przyczyna wewnątrz jej, tylko niezależna od jej zdrowia i woli. To powinna udowodnić. Gwałtowne zdarzenie. Musi to, y, musi to być, nie może to być długotrwałe coś, tak? Czyli dam Państwu przykład, nie może ta woda długotrwale na przykład wyciekać z rur. Uszkodzona rura, z której długotrwale wycieka woda, nie spełni tego, tej definicji, części tej definicji, tego, czyli zdarzenia wywołanego przyczyną zewnętrzną gwałtownego, chodzi mi o wyraz gwałtowny. Wtedy towarzystwo ubezpieczeniowe może odmówić wypłaty roszczenia, bo powie, że zarządca zaniedbał. Nie dbał o stan, jakość rur, wyciekała woda, było to zdarzenie, nie spełniało właśnie tego czynnika gwałtowności, wyciekała woda w długim okresie czasu, ta pani się przewróciła i jest odmowa. Jeżeli pani sprzątająca wylała wodę albo w różny sposób było to gwałtowne, jednostkowe zdarzenie, że woda wylała się, ta pani szła, wpadła w tą kałużę, poślizgnęła się i upadła, to spełni to definicję. Ale zobaczcie Państwo w roszczeniu i poprzez proces dochodzenia do tego, co się stało, dlaczego ta woda tam jest, jak ona się tam znalazła, kto był, kto był winowajcą i tak dalej, i tak dalej. Zdjęcia trzeba zrobić, dokumentację, wywiad, taką trochę dochodzeniówkę trzeba zrobić, śledztwo. I ja tej pani to tłumaczyłem, tą panią to denerwowało. Dlaczego? Bo zobaczcie, co ja Państwu we wstępie powiedziałem, jak wyglądała rozmowa. Bo mi ktoś powiedział, zarządca, że tu ma pani polisę, proszę spokojnie składać, my bierzemy winę na siebie. Czy ktoś mówił o tej definicji? Czy ktoś tej pani to tak pokazywał? Nie. Czyli ktoś tą panią po pierwsze wprowadził w błąd, ale drugie, ta pani trochę niezrozumienie miała tej definicji i niedoczytanie to będzie do tej pani. Zobaczcie Państwo, to jest definicja nieszczęśliwego wypadku i tą definicję trzeba na, na jakby udowodnić. I w tą definicję trzeba się, no nazwę to wstrzelić, ale wypełnić może zakres tej definicji, bo w innym przypadku może być odmowa wypłaty. Dobra, mamy nieszczęśliwy wypadek, czyli mamy tutaj spełnioną, omówioną definicję nieszczęśliwego wypadku. Czyli wiecie Państwo, że jeżeli składacie z tej opcji, to musicie w taki sposób podejść do zdefiniowania tego, co u Was się stało, przełożyć to właśnie na zapisy tej definicji i zastanowić się, czy jesteście w stanie to udowodnić. Jeżeli nie, to musicie tą pracę dochodzeniową spełnić. No i teraz drugie, trwały uszczerbek na zdrowiu. Ja mówiłem tej pani, że ten wypis, który ma ona zrobiony na sorze i to, że ona była od dwóch miesięcy u rehabilitanta, który mówił, tak, proszę zgłosić o odszkodowanie, bo pani jest bardzo mocno poturbowana, pani ma chory nadgarstek, to pani będzie już miała do końca życia i kręgosłup, i pani cała jest w ogóle potłuczona i biodro, nie może pani chodzić i funkcjonować i pani od dwóch miesięcy nie śpi. No i co z tego, że to wszystko ona wie i co z tego, że to wszystko powiedział jej rehabilitant i ona się na to powołuje. Jak ona nie ma zapisów w kartach medycznych, nie była ortopedy, nie stwierdzone ma to, nie była u neurologa, nie ma tego stwierdzonego i w końcu chociażby nie była u psychiatry. I teraz przechodzę do tych definicji trwałego uszczerbku na zdrowiu. Trwały uszczerbek na zdrowiu to trwałe uszkodzenie organu, narządu lub układu. Oznacza to, że dany organ, narząd lub układ został utracony lub nie może już pełnić swoich funkcji i stan ten nie ulegnie poprawie. Z tym nie ulegnie poprawie to powiem Państwu, różne definicje są, za chwilę o tym powiem. To nie trzymajcie się tych definicji, które ja przedstawiam i każdego słowa, które gdzieś do Państwa przylgnie, że o kurczę, to jeżeli uległo u mnie poprawie, to nie dostanę pieniędzy. Do końca tak nie jest. Te definicje, które tutaj zebrałem, są różne i w różny sposób się to określa. Za chwilę powiem Państwu jeszcze dlaczego i to zdefiniuję i uargumentuję. Definicja jasno określa, czytamy dalej. Trwały uszczerbek na zdrowiu to trwałe, nie rokujące w żaden sposób uszkodzenie narządu, organu lub konkretnego układu. Trwały uszczerbek na zdrowiu może oznaczać również upośledzenie funkcji danego narządu. Stały uszczerbek na zdrowiu charakteryzuje się poprzez naruszenie fizycznej lub psychicznej sprawności organizmu, jednak lekarz orzecznik stwierdza, że nie występują przesłanki rokujące poprawie. Ale, ale tu stawiam duże ale, zobaczcie, długotrwały uszczerbek na zdrowiu, tutaj mówię o tym, że nie następuje poprawa albo nie nastąpi poprawa, ale to nie jest tak do końca, że nigdy, tylko na przykład wystarczy, drodzy Państwo, spełnić definicję i jakby wymogi długotrwałego uszczerbku na zdrowiu. A co to jest długotrwały uszczerbek na zdrowiu? I wtedy spełnimy definicję trwałego uszczerbku na zdrowiu. Długotrwały uszczerbek na zdrowiu Naruszenie sprawności organizmu, które powoduje upośledzenie czynności organizmu na okres przekraczający sześć miesięcy, mogące ulec poprawie lub całkowitemu wyleczeniu. Czyli ta definicja długotrwały uszczerbek na zdrowiu, za który też dostaniemy od towarzystwa odszkodowanie. Zobaczcie Państwo tylko, czym to się będzie różniło. Jeżeli mamy trwały uszczerbek na zdrowiu, który nie rokuje poprawą, czyli na przykład mamy tak uszkodzony w nadgarstek albo palec tak niefortunnie połamany, że nigdy nie uzyska on pewnej sprawności, a są takie uszczerbki, wiecie Państwo, czyli nie mam pewnego, pełnego zgięcia w łokciu, czyli nie mam pełnego zgięcia w palcu, mam sparaliżowany w pewnym sensie kciuk, to oczywiście, że dostanę dużo więcej, ale jeżeli spełnię definicję trwałego uszczerbku na zdrowiu, który jest, przekracza okres sześciu miesięcy, ale stan funkcji organizmu ulegnie poprawie po tych miesiącach, to też jest długotrwały uszczerbek na zdrowiu i też spełnia on taką definicję, która skutkuje wypłatą, no już chciałem pokazać kasiorkę, ale jeszcze się chwilę zatrzymałem, która skutkuje wypłatą kasy z towarzystwa. Ale tą definicję trzeba udowodnić, a ta pani miała tylko zapis o tym, że jest ona trwale i mocno poturbowana. A wiecie, dlaczego tak się dzieje, drodzy Państwo? Bo idziemy do szpitala, nasze placówki medyczne pracują jak pracują, szybko chcą się pozbyć pacjentów. Gdyby może stwierdzili, że jest to trwały uszczerbek na zdrowiu, duże upośledzenie, to musieliby tą kobietę zatrzymać w szpitalu. A tak jeżeli stwierdzili ogólne potłuczenia, dali jej skierowanie do neurologa i ortopedy, ale ona z tego nie skorzystała, to stwierdzili, pozbyliśmy się kobiety, dalej sobie jak będzie chciała rościć, to sobie poradzi, my mamy ją z głowy. Myślę, że nie będę już czytał, bo przygotowałem jeszcze, powiem Państwu, żeby Wam zobrazować, że w zależności od tego, czy ubezpieczacie się w Allianzie, w P Z U, w Unice, w Ergo Hestii, w Interrisku i tak dalej, i tak dalej, to różnie mogą być zdefiniowane i się charakteryzować trochę zmiennie pewnymi, pewnym ustawieniem, szykiem słownym te definicje, ale nie ma to znaczenia. Te dwie, o których przed chwilą Wam powiedziałem, powinny obrazować zupełnie Wasze podejście do trwałego uszczerbku na zdrowiu i do tego, w jaki sposób przygotowujecie definicję i składacie tą definicję do towarzystwa ubezpieczeniowego. Czyli pamiętajcie Państwo, podsumowanie. Dwie najważniejsze rzeczy. Nieszczęśliwy wypadek, definicja i trwały uszczerbek na zdrowiu. Jeżeli obie definicje wypełnicie, to macie bardzo duże szanse na to, że towarzystwo ubezpieczeniowe wypłaci Wam odszkodowanie i nie zrobi odmowy. Ale tą świadomość i tą wiedzę musicie posiadać.
Bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ten materiał był pomocny. Do usłyszenia, drodzy Państwo. Adam Matera, firma Kolsme. Kłaniam się.